Kaczorowska i Rogacewicz zabrali głos po odpadnięciu Sikory. Nikt nie spodziewał się tego wyznania w najnowszym odcinku Tańca z Gwiazdami. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz ponownie zachwycili publiczność swoim pełnym emocji występem, doskonale łącząc technikę z uczuciem scenicznym. Ich synchronizacja była widoczna nie tylko w każdym kroku tanecznym, ale także w pozytywnej energii promieniującej na parkiet, co słusznie zapewniło parze bilet do kolejnej rundy. Jednak za radością i brawami krył się cichy smutek, ponieważ tej samej nocy prowadzący Aleksander Sikora i jego partnerka Daria Syta musieli pożegnać się z programem. Moment, w którym Aleksander opuszczał scenę, sprawił, że atmosfera stała się wyciszona. Nie tylko publiczność, ale i sami uczestnicy odczuli pustkę. Dla Marcina Rogacewicza była to głęboka osobista strata, ponieważ Aleksander był nie tylko kolegą, ale także bliskim przyjacielem, który dzielił z nim intensywne i pełne presji dni treningów. W wywiadzie dla magazynu Party aktor nie ukrywał wzruszenia, wspominając swojego przyjaciela. Jest mi mega przykro, bo się bardzo zżyliśmy. Trenowaliśmy obok siebie, przez ścianę. Wymienialiśmy się włoskimi kiełbaskami i kawą z tego samego ekspresu, spotykaliśmy się codziennie na korytarzu. Olek był jedną z pierwszych osób, której pokazałem układ taneczny z pierwszego odcinka, kiedy trzęsłem się tak, że nie odważyłbym się go zatańczyć przed nikim innym. Te drobne szczegóły, poranne kawy, krótkie rozmowy w przerwach, stworzyły między nimi wyjątkową więź. Marcin opisał tę relację nie tylko jako zwykłą przyjaźń, ale jako wzajemne zrozumienie między dwoma artystami, którzy żyją pełnią życia dla sztuki. Dodał, jest dla mnie bardzo ważną osobą. Widział moje potknięcia, pomagał mi przełamywać wstyd. To jest super relacja. Zastanawiam się, gdzie on jest, czy u niego wszystko około. Nie tylko Marcin, ale i Agnieszka Kaczorowska nie kryła wzruszenia, wspominając Aleksandra Sikorę i Darię Sytę, parę, która właśnie opuściła Taniec z Gwiazdami. Dla niej byli oni nie tylko partnerami na parkiecie, ale także osobami, z którymi dzieliła niezapomniane chwile podczas treningów.
Agnieszka opowiedziała, że przez wiele tygodni często ćwiczyli z Aleksandrem i Darią w tej samej strefie. Ta bliskość stopniowo stała się uroczym nawykiem, sprawiając, że wszyscy czuli się jak mała rodzina w napiętym rytmie konkursu. Mieliśmy dwie sale i często pracowaliśmy razem, więc relacje między parami w tych samych salach stają się głębsze, powiedziała, podkreślając, że ta bliskość pozwoliła im się lepiej rozumieć i wzajemnie sobie współczuć. Marcin dodał drobny, ale znaczący szczegół. Ponieważ tylko w niedzielę spotykamy się z innymi parami, to z tymi, z którymi trenujemy, jesteśmy trochę bliżej. To z pozoru proste zdanie ujawnia rzeczywistość, o której niewiele osób myśli, że w środowisku pełnym presji, szczere przyjaźnie są cennym wsparciem psychicznym. Agnieszka kontynuowała wyrażanie swojego podziwu dla Aleksandra, który zawsze wnosił pozytywną energię do grupy. Cieszymy się z naszych wzajemnych sukcesów. Aleksander jest zawsze bardzo troskliwy. Kiedyś, gdy się przewróciliśmy z powodu głośnego hałasu w sali, natychmiast podbiegł sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Zatrzymała się na chwilę, a następnie powiedziała z melancholijnym tonem. Prawdę mówiąc, zawsze jest smutno, gdy ktokolwiek opuszcza program. Pomimo uczucia żalu po pożegnaniu z Aleksandrem i Darią, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz wykazują godną podziwu postawę profesjonalizmu i optymizmu. Nie pozwalają, by smutek przyćmił ich podróż, a zamiast tego wybierają pozytywne spojrzenie na wszystko, jak artyści, którzy dobrze wiedzą, że scena jest miejscem spotkań, ale też nieuniknionych rozstań. W innej rozmowie z magazynem Party oboje potwierdzili, że są psychicznie przygotowani na nieprzewidziane zwroty akcji w programie. Agnieszka ze swoim typowym spokojem podzieliła się. Taniec z gwiazdami jest zawsze pełen niespodzianek. Więc my po prostu koncentrujemy się na przeżywaniu każdej chwili i cieszeniu się teraźniejszością. Dla niej każda próba, każdy raz, gdy staje w blasku świateł, jest okazją do wyrażenia pasji i poświęcenia. To pomaga jej nie ulegać presji ocen czy wyników, ale zawsze utrzymywać pozytywne nastawienie, aby przekazywać energię swojemu partnerowi i publiczności.
Marcin Rogacewicz, jej partner, podziela to samo zdanie. Postrzega konkurs bardziej jako swoją osobistą podróż rozwoju niż wyścig o zwycięstwo lub przegraną. Zawsze wykonujemy powierzone nam zadania, robimy wszystko, co w naszej mocy, nie myśląc zbyt daleko. Właściwie wszystko jest wciąż wspaniałe i chcemy utrzymać ten kierunek. Wypowiedź Marcina jest pełna szczerości doświadczonego artysty, kogoś, kto rozumie, że sukces nie polega tylko na ostatecznym wyniku, ale także na codziennej drodze wysiłku. Para stwierdziła, że chce nadal dostarczać naturalnych, autentycznych i pełnych emocji występów, ponieważ to publiczność jest ich największą inspiracją. Historia Agnieszki i Marcina to nie tylko piękny obraz koleżeństwa w tańcu z gwiazdami, ale także przypomnienie, że w sztuce najcenniejszą rzeczą nie jest zwycięstwo, lecz radość i człowieczeństwo, które pozostają po każdym kroku tanecznym.